W okresie od trzynastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego do połowy października dwa tysiące dwudziestego czwartego,
Niecałe dziesięć miesięcy.
dziesięć miesięcy, Ministerstwo Finansów, podróże zagraniczne. dziewięćset pięćdziesiąt cztery podróże zagraniczne, co łącz, urzędnicy, kierownictwo, kierownictwo, co daje nam średnio trzy wyjazdy dziennie na łączną kwotę cztery miliony sześćset trzydzieści tysięcy złotych.
A to minister czy w ogóle? Kierownictwo?
Pierwsza rzecz.
Ty, ale oni sami jeżdżą, czy, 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 czy to są takie wyjazdy grupowe z tego ministerstwa?
Znaczy raz sam, raz kilku, raz trzech, ale pojechali, słuchaj, ilu by ich tam nie jechało? dziewięćset pięćdziesiąt cztery wyjazdy. To całe ministerstwo mogłoby trzy razy pojechać. Rozumiesz? Dalej, mój drogi, Ministerstwo Klimatu i Środowiska, czterdzieści wyjazdów, dwa miliony złotych.
Marcin, ale to są wyjazdy zagraniczne?
Tak, zagraniczne. To są podróże zagraniczne.
To może oni się nasłuchali tych naszych podcastów i urzędnicy postanowili teraz, szukają rozwiązań po świecie, teraz my sprawdzimy, czy faktycznie tam jest tak fajnie, czy, czy, czy ministerstwo, masz Ministerstwo Cyfryzacji?
Szukają rozwiązań po świecie. No. No. No.
Może ci lecie.
Zmie- właśnie nie wiem, czy mam. Powiem ci następne. No tu jest akurat w miarę zrozumiałe. Ministerstwo Sp- Spraw Zagranicznych, nie? Nie, czekaj, to Ministerstwo Zdrowia, przepraszam.
O zdrowia.
Ministerstwo Zdrowia, bo zdrowie u nas super funkcjonuje, jest, można jeździć. dwieście sześćdziesiąt osiem wyjazdów, prawda?
Ty, bo może oni szukają lekarzy za granicą.
No, no. Trzy osoby pojechały, mój drogi, na jeden wyjazd do Panamy za czterdzieści pięć tysięcy złotych, nie?
A co, szanowne ministerstwo, podzielicie się z nami coś ciekawego w zdrowiu w Panamie?
Szwa- mhm.